Cześć, jestem Bart, witam Was na moim kanale Tosty Team. Dzisiaj mam dla Was kolejny kalendarz adwentowy, tym razem dla mężczyzny. A jest to Loreal Men Expert. Został zakupiony z Müllera za sześćdziesiąt dziewięć euro dziewięćdziesiąt pięć centów. Link do niego znajdziecie w opisie filmu. I jest to kalendarz Zrób to sam, czyli wszystko będzie w środku razem z tytkami albo kartonikami. Mam nadzieję, że będzie fajny, jeszcze nie patrzyłem na tył. Ogólnie jest bardzo ciężki. Dla tych, którzy jeszcze nie widzieli, zapraszam na mój poprzedni film, który będzie tutaj i to jest Paul Valentine. No bomba, jeżeli chodzi o biżuterię. Szkoda tylko, że nie ma takiego dla faceta, bo też bym chciał jakąś ketę czy coś, ale nie ma, niestety. Kalendarz dla faceta ma motywy świąteczne. Znajduje się tutaj jakaś mała choinka i z jednej i z drugiej strony. Tył niestety zdradza zawartość, ale można to ściągnąć. O tego, więc tego też nie potrzebujemy. Jest zwykły kartonik. Pamiętajcie, zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie, a my jedziemy z kalendarzem dzisiejszego odcinka. Cześć, witajcie z bliska. Kalendarz dzisiejszego odcinka jest mega wypchany. Zaraz zobaczę, jak się go tu w ogóle otwiera. A, z tej strony. I wszystko tam lata w środku. Ale twardo siedzi. Pyk. I lecimy po jednej rzeczy. A, takie kartoniki, żeby to ładnie popakować. A na tym kartonie, który wyrzuciłem, było pokazane, który produkt idzie do jakiego kartonika, bo są różne wielkości. Dobra, żeby nie zdradzać zawartości. Kartoniczki, kartoniczki. Może do czegoś się przydadzą. Się okaże. Może zrobimy je tak na bok, żeby nie przeszkadzały. I jedziemy. Pierwsza rzecz. Jest to antyperspirant w kulce X X L, pięć w jednym, jak to dla faceta zawsze bywa. Nie wiem, takich nie stosuję, zawsze robię te psi, psi, psikane. Numer drugi. Jest to krem przeciwsłoneczny na twarz i ciało, trzydziecha. Na zimowe, słoneczne dni, żeby się czasami od śniegu nie zjarać. Numer trzeci. Jest to pełnowymiarowy produkt, sto gram tauryny w środku. Zobaczcie, trzysta mililitrów. No, taką petardę na pewno wykorzystam. Numer czwarty. Mixa, krem do rąk, sto mililitrów, również pełnowymiarowy produkt. I to mi się właśnie w kalendarzach podoba, jak są duże rzeczy. Numer piąty. Jest to drewniany grzebień do brody.
Całkiem fajny. Teraz tylko zapuścić brodę. Teraz numer szósty. Mixa, ekspresowy krem do rąk, do takiej mocno suchej skóry, sto mililitrów. Następnie, co my tu mamy? O! Jest to duży żel pod prysznic do ciała, włosów i brody, czyli znowu wszystko w jednym. Całe trzysta mililitrów i to mi się podobało. Teraz mamy dwa takie żele fajne. Numer ósmy, na to by wychodziło. Jakby to tu sięgnąć, o tu. Jest to Hydra Energy, taki płyn do mycia twarzy na dzień dobry. Wstajemy, cak, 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 zęby i przy okazji twarz. Na pewno go przetestuję. I zawiera całe sto mililitrów. Numer dziewiąty. Jest to produkt do stylizacji brody i zawiera całe siedemdziesiąt pięć mililitrów. Jak mi się uda znaleźć cenę, to będziecie mieli ją tutaj. Numer dziesiąty. Troszeczkę inaczej to otwieramy niż zawsze. Loreal Expert Hydra Energy, czyli taki krem do nawilżania twarzy. Podobno trzyma mniej więcej dwadzieścia cztery godziny. Wszystko wiadomo, pięć w jednym, jak to zawsze bywa. A tu mamy nawet instrukcję obsługi, że potrzebujemy coś do czyszczenia, to jest do pielęgnacji i na końcu jest coś pod oczy. Pod oczy dookoła, wiadomo to. Jak to idzie, tak idzie. Numer jedenasty. To mi się na pewno przyda. Jest to produkt do stylizacji włosów, całe siedemdziesiąt pięć mililitrów. Muszę to robić codziennie, ponieważ inaczej bym wyglądał jak taki, wiesz, z buszu, a tego bym nie chciał. Więc wykorzystam i dam wam znać, co o tym myślę. Numer dwanaście, czyli połowa kalendarza. Jest to kolejny żel do pielęgnacji twarzy, dwudziestoczterogodzinne nawilżenie i robi on taką powłokę na twarzy, żeby chronić skórę. Hmm, ciekawe. Teraz numer trzynaście. Co my tu mamy? Tu jest coś dużego. Co to jest za rakieta? Są to cangi do barbecue. Wiadomo, że jak facet, to musi być i grillaż, nie? Fajnie wykonane. Aha, i zobaczcie, z otwieraczem na browarka. Albo na kole w butelce szklanej. Jak kto woli. Jak dla mnie bomba, na pewno się przyda. Przemyślany gadżet. Numer czternasty.
Jest to antyperspirant w kulce, który trzyma taką ochronę dziewięćdziesiąt sześć godzin. No to będę musiał na pewno przetestować. Wysmaruję się nim cały i pójdę na siłownię, a potem zobaczymy, czy będę śmierdział. To będzie taki ekstremalny test dla niego. Kolejny numerek na naszej liście. Jest to mały perfum Amazon Wanted. Gdzieś tu się go otwiera. Nazwijmy to, że tak. Zaraz wam powiem, czy warto i jak ładnie pachnie. Fajny ten zapach, taki słodki. Sprawdzę to, ile kosztuje. Może też sobie go kupię w całości. Nie no, fajne. Pytanie tylko, jak długo trzyma. Dam wam znać na Instagramie. Dzisiaj się nim wypsikam i zobaczymy, czy wytrzyma do wieczora. Jedziemy z kolejnym numerem. Kolejny zapach, tym razem od Diesel. Teraz go przetestuję na drugiej ręce. Też fajny, ale bardziej skłaniałbym się ku temu pierwszemu. Następnie czysty karbon. Jest to maska na twarz. Szybka akcja. Od pięciu do piętnastu minut trzymamy na twarzy. Jedna sztuka, taka płachta. Również przetestuję. Lubię takie maski. Już się trochę pogubiłem w numerkach, ale jedziemy z kolejną rzeczą. Kolejna płachta, tym razem taka regeneracyjna. Również pięć do piętnastu minut i trzydzieści gramów, albo trzydzieści gram zawiera. Następnie jest to olejek do skóry i brody. trzydzieści mililitrów, wygląda na pełnowymiarowy produkt. Jedziemy dalej. Breloczek, otwieracz do piwa, czy tam butelek właśnie z Coca-Colą, bo jakby nie patrzeć, ja praktycznie wcale alkoholu nie piję. A, to jest dopiero numer, nie? Teraz będzie coś fajnego, miłego. Skarpetory w rozmiarze czterdzieści trzy czterdzieści sześć, czyli się łapie, bo mam czterdzieści cztery czterdzieści pięć. Wyglądają fajnie i zawierają siedemdziesiąt trzy procent bawełny. No to względnie dużo. Przyjemne w dotyku. Na plus. Numer dwadzieścia trzy. Taki worek ściągany do góry. No taki przydatny. Powiedzmy, że mamy go zawsze w kieszeni, czy, czy gdziekolwiek, nie zajmuje dużo miejsca. A może na przykład uratować, jeżeli idziemy na jakieś szybkie zakupy nieplanowane. I co teraz w rękach znowu tym iść? A tak można wrzucić do wora i jest dobrze. Została nam ostatnia rzecz, numer dwudziesty czwarty.
Kosmetyczka. Zobaczcie, jaka fajna. Podobają mi się te wzory. Wygląda porządnie. No i co najważniejsze, jest duża i głęboka. Czyli zmieszczą się do niej wszystkie produkty, które były w kalendarzu. Zapraszam na krótkie podsumowanie. Przed nami leżą wszystkie produkty, które były zawarte w kalendarzu adwentowym. Na samym dnie tego ładnego kartonika była koperta, a w niej naklejeczki. Naklejeczki, mamy pudełeczka, więc można zrobić z tego fajne boksiki. Dobra, to już niepotrzebne. Myślę, że kalendarz jest bardzo fajny. Zobaczcie, nie ma w nim żadnych bubli. Nawet taki śmieszny bryloczek się przyda, bo ostatnio musiałem do kluczy kupić z Hot Wheelsów, bo mi się popsuł. No i mam taki fajny samochodzik na bryloczku. Zajebiście. To. Niby głupie, nie? Ale każdy tego używa. Grill, przychodzi taki czas, czy nawet w domu, w kuchni coś zrobić. No i przy okazji otwieracz, czyli wiadomo, multifunkcyjne, dwa w jednym. Skarpetki bardzo miłe, przyjemne w dotyku. Maski na pewno się wykorzysta. No i podoba mi się to, że są pełnowymiarowe produkty, czyli naprawdę sześćdziesiąt dziewięć euro dziewięćdziesiąt pięć centów. Link do niego macie w opisie filmu. Nie jest to produkt sponsorowany, nikt mi go nie dał, sam musiałem kupić. Więc oceniam tak, jak myślę. Perfumy, które były w środku, były dwa. Jeden był od Diesel, drugi był od... co to tu jest? Azzaro. I powiem wam, że ten Azzaro póki co wygrywa. No, to tak było. A tu mam Diesla, też jest fajny, ale Azzaro jednak lepszy. Pyk, pyk, pyk. Yeah, dude. To jest podobno zrobione z butelek. I zobaczcie jeszcze, jaki haczyk jest w środku. Fajna sprawa. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym myślicie. Czy wam się podoba, czy kupilibyście go swojemu facetowi. Pamiętajcie, zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i widzimy się w następnym odcinku. A teraz do zobaczenia. Cześć! I jeżeli byście chcieli zobaczyć playlistę z wszystkimi kalendarzami adwentowymi, które zrobiłem w tym roku, to macie tutaj, a niżej kolejny film proponowany. Cześć!